Okej, witajcie drodzy kochani w już piętnastym odcinku z serii origami. W tym odcinku pokażę wam, jak zrobić motyla. Nie wiem, mam nadzieję, że dobrze będzie widać. No, jest dość spory. Tak, jak e, pewnie zauważyliście, no na pewno nie zauważyliście, no nieważne. To jest paź e, rajski królowej Aleksandry. No, tutaj postanowiłem poszukać, e, że pokażę wielkiego motyla i do tego mm, postanowiłem poszukać poszukać e, mniej więcej motyla, który e, również jest duży. No, tak szukałem, przeglądając net, znalazłem, moment, muszę zmierzyć aż, ile tu jest centymetrów. dwadzieścia, pewnie jeden. No to zobaczcie. Patrzcie. Czekajcie, zaraz powracam z powrotem. Okej, zobaczcie, teraz, sorry, będziecie pewnie e, widzieli strasznie przetrzęsiony ekran. Wziąłem kamerę po prostu do ręki i zobaczcie, tak on wygląda. Patrzcie, jak on ma rozpiętość skrzydeł. Widzicie? dwadzieścia osiem centymetrów tutaj. dwadzieścia osiem centymetrów. No, widzieliście? Tak on wygląda. A teraz spójrzcie. A to, co znalazłem w necie. Może przeczytam. Paź rajski, ornito, ornitoptera, rodzaj motyli z rodziny paziowatych. Największe z motyli, bogato ubarwione, rozpiętość skrzydeł do dwudziestu, do dwustu osiemdziesięciu milimetrów, dwadzieścia osiem centymetrów. Między innymi żyjący na Papui Nowej Gwinei motyl ptasi królowej Aleksandry. Masa ciała około dwudziestu pięciu gram. Bardzo ceniony przez kolekcjonerów. No i tam, przeglądając internety, mm, znalazłem, znalazłem go. I jeśli ktoś ma coś takiego, tak on wygląda, naprawdę on na rynku chodzi po cztery, po pięć stów. Więc naprawdę kasa spora. Dobra, ale już zaczynamy składać origami. Ok, mam nadzieję, <clears throat> że również Wam się spodobał motyl, bo mi ogromnie.
Sorry, mała poprawka z kamerą. Będziecie lepiej widzieć. Ok, do, do złożenia ta, takiego pazia. No zobaczcie, tam było dwadzieścia osiem centymetrów, u mnie dwadzieścia jeden centymetrów. To zobaczcie, to jest jednak gigant. No, dobra, wezmę mm, dwóch czarnych arkuszy papieru, bo tam był czarny papier, czarny motyl. No niestety tych białych, biało-żółtych nie uda mi się zrobić, ale no cóż, trudno się mówi. Czarny, na obie strony. Dobra, biorę pierwszy. Czekajcie, bo tu kable mi przeszkadzają. Mam nadzieję, że nie poruszyłem kamery. Nie, powinno być dobrze. E, składamy najpierw od... Najpierw składamy mm, mm, ostatnią bazę, czyli bazę e, trójkątną. To była ba baza chyba szósta już. Albo piąta, już, już nie pamiętam. Dobra, to może ja zrobię teraz na dwóch kartkach tą bazę i się widzimy za chwileczkę. Ok, ja już złożyłem. A teraz przechodzimy do... Y... Moment, co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Przepraszam. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Nie trzeba było. Ale jak już zrobiliście tę linię, to dobrze. Nie trzeba było. Tak. No widzicie, no. Sorry. Wielkie jedne sorry, no. Przepraszam, no. Chciałem tak ładnie zacząć. Powiedzieć, że w końcu film, który nie będzie na żadnej bazie. No jednak. Musiałem zwalić. Dobra. Zaginamy od bazy na lody. Tak. Jedna baza. No sorry bardzo, no jeśli to złożyliście, no to sorry. Ale linie się wam przydadzą. Linie się wam przydadzą. Robimy na jednej stronie w ten sposób. Przekręcamy. I robimy to samo na drugiej stronie. Ok, dobra. E, mając w ten sposób. No nie wiem, czy zobaczycie. No to jest takie wielkie. No. Dobra. Składamy teraz e, ten czubek. Do góry podnosimy. I zaginamy mniej więcej tutaj.
Ok. Równo. Dobra. Teraz przekręcamy w ten sposób. Możemy, ja tu użyję może linijki. Hmm. Czekajcie, jak tu użyć tej linijki? Pod mniej więcej. Dobra, nie będę używał linijki. Mniej więcej pod takim kątem robicie jedno skrzydło. W ten sposób. Ok. Teraz y, tą linię do tej środkowej linii. Do środkowej osi, bym nawet powiedział. Ok. Teraz tą linię do tej linii tutaj. W ten sposób. I ok. Jedno skrzydełko mamy już zrobione. Teraz przechodzimy do drugiego. Oczywiście drugim również zrobiłem ee, bazę. Bazę. Dobra, pokażę. Nie będę tego przemijał, ponieważ pokażę, bo to jest jednak trochę trudne. Robimy to samo, tylko że lustrzane odbicie. Czyli jak robiliśmy wtedy um, to skrzydełko zaginaliśmy, to musimy teraz to, to skrzydełko zagiąć. Ok. Teraz e, przekręcamy i robimy kolejne lewe skrzydełko. A, ale to chyba wam teraz nie powiem. Zobaczycie w piątek. Chyba w piątek, tak. W piątek zobaczycie. Bądźcie koniecznie w piątek. Piątek. Um, w piątek dziewiątego na kanale. Zobaczycie coś fajnego. Dobra. Jak odwzorować to samo? E, tutaj. Mhm. Tylko czekajcie. Przekręcamy. Tutaj odginamy, musimy odgiąć to i to.
I chyba tak. Tak, chyba tak. Wiecie co? Ja tu nawet wezmę markera. Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Nie ma odcinka bez markera. No, no dobra, wiem, poprzedni był. Ale no wiecie, o co chodzi. Przykładamy linijkę. Tak, moja zabawna linijka. I jeszcze z... Nawet bym powiedział z drugiej podstawówki. Zaginamy linię. No, no nie, pomazałem się, trudno. Znaczy, się. Dobra. To odkładamy, to możemy już złożyć z powrotem. Odkładamy. I teraz e, składamy po tej linii. W ten sposób. W ten sposób. Ja wiem, to widać tutaj linię, ale to spokojnie, nie bójcie się. Tutaj właśnie pokażę, jak to naprawić. Musimy przytrzymać tutaj mocno i jeszcze raz zagiąć. Może tak pokażę. O. W ten sposób już nie będzie widać linii, a, a będzie równo. Dobra, teraz zaginamy mm, tutaj. To nie wiem, że to nieprofesjonalne, już tam pod Złotorybką, pod dziesiątym filmikiem już był, był jeden hejter. Już mi wypomniał, ale no nic. To, a, właśnie. W piątek. Ja tutaj będę miał chyba dużo pracy. No albo, albo w niedzielę dostaniecie. W sumie nie wiem. Dobra, ale to mniejsza o to. Teraz bierzemy ołówek jakiś, bądź, bądź jakiś marker, długopis, coś cienkiego w każdym bądź razie. I bierzemy mm, żółtą kartkę. Co? Poczekajcie, idę umyć łapy. Okej, ja już jestem z powrotem. Mm, bierzemy ołówek, bierzemy nożyczki, bierzemy żółtą kartkę. Taką malutką. Ja odetnę sobie pasek. Um, pasek.
Taki. Prawie jak połowa. Nie, ten oczywiście, ten wyrzucamy. Ten większy. Bierzemy. I na ołówek. <clears throat> Aha, jeszcze klej będziemy potrzebować. Tak, właśnie tamten a, hejter mówił, no. O, o, co ty robisz, co ty robisz i tak dalej, że kleju się nie używa w origami. A ja powtarzam wam teraz. I powtarzałem kiedyś. Od początku powtarzam. Klej. Kleju nie musicie używać. Klej jest tylko po to, aby, aby wam się lepiej kleiło, tak? Przecież ja jak składam sobie origami, to nigdy nie używam kleju, tak? Bo to mi to nie przeszkadza, ale żeby wam na nagraniu nie psuć, nie psuć, że tak powiem, mm, nie wiem, no, żeby wam to lepiej wychodziło, tak? Tylko amatorom bądź również nie. Tak, wziąłem sobie pędzelek. Nie mam wykałaczki w tym momencie. Czekajcie chwilę. Ok, dobra, zawijamy. W ten sposób. Już tutaj biorę klej. Trochę. I zawijamy taki rulonik. Może tak będzie wam lepiej widać. Będziecie lepiej widzieć pewnie teraz. I zakończamy. Ok. Kleju się nie boimy. Wyciągamy ołówek teraz. To spłaszczamy. Bierzemy nożyczki. Odcinamy końcówki tu. Tu. Teraz dopasowujemy do naszego motyla w ten sposób, aby wielkość się zgadzała. Hmm. No myślę, że tak nawet będzie na zdjęciu. O, to jest prawie, prawie do końca. Więc jeszcze tutaj dodam tak jak w prawdziwym, jak w tym oryginalnym.
Coś takiego. Takie zwężenie tułowia. Oczywiście jeszcze podkleję tutaj. Nie boimy się kleju. Dobra. Teraz e, może wszystkie części odłożę teraz. Na koniec filmiku pokażę, jak skleić je ze sobą. Teraz biorę mm, czarny papier. Ja niestety mam czarny i różowy. Innego nie miałem. Czekajcie, sprawdzę, czy się nagrywa. O, chyba się nagrywa. O, już jest piętnaście minut. No, myślę, że z siedemnaście minut będzie odcinek. <clears throat> Przepraszam. Tak. No, teraz odcinamy sobie pasek. No myślę, że taki powinien starczyć. W zupełności. Dobra. Teraz znowu nawijamy. I również robimy to. Czekajcie, może sobie przesunę klej. Równie nawijamy to na różowej stronie, żeby różowego było jak najmniej widać. Ale żeby był, nie? Niestety. No wy jak macie oczywiście cały czarny, to już mi się nie chciało malować na same czułka tego papieru, więc sorry. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. Okej. Teraz nawijamy na jakiś czas. I znowu bierzemy kleju. I tak do końca. Mam nadzieję, że wam nie będzie przeszkadzać to, iż jak robię takie podstawowe rzeczy, to nie robię cięć. Tak, bo no niby mógłbym, prawda, no ale no wiecie, no. Dużo osób, na przykład znam kilka osób, które <clears throat> takiego nawinie, nawinięcia papieru na, na ołówek bądź coś takiego nie potrafią, więc no. Okej. Spłaszczamy. Teraz odcinamy oczywiście końcówki. W ten sposób. To możemy wyrzucić. A tutaj mm, robimy mniej więcej w połowie przecięcie.
Ok. I teraz robimy, ja to zrobię w palcach. Można oczywiście o kant biurka czy o linijkę złożyć w ten sposób. Jedno, jak i drugie. I teraz klej użyć. Sorry, że wam zabrałem. I skleić to, rozkładając, klejąc i spłaszczając. Ok. W ten sposób. Postawcie po coś, pod coś twardego. Najlepiej tak będzie. Tu może postawię pod statyw, bo on troszkę ciężki jest. Mam nadzieję, że kamera się nie trzęsła. Zobaczę to później. Mm. A jeszcze wrócę do tych cięć. Mm. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, ponieważ nie chcę robić cięć, żebyście zobaczyli wszystko, mniej więcej jak taka praca zajmuje ty ile czasu, nie? Ile, bo tak z cięciami to dużo osób robi, że mm, powtarza dane czynność naprawdę sporo razy i to robi cięcia, ja rozumiem. Tak? Ale no na przykład, mm, mm, na przykład to drugie podłożę teraz pod, pod statyw, wyjmę tamto. No bo na przykład um, Vinci Vincilini, no tak, jego zas-, poleciłem na moim kanale, możecie znaleźć e, e, je, link do jego kanału e, i, mm, i zobaczycie. On robi dużo rzeczy, naprawdę ciekawych, bardzo ciekawych, lecz no, mm, on robi dużo cięć. Nie pokazuje, ile mniej więcej taka praca zajmuje bez cięć, tak? Ile dana osoba, dany widz to składa, tak? No, no i no i on tego nie pokazuje. Ja to staram się jak najwięcej pokazać, żebyście widzieli, ile taka praca zajmuje, tak? Żebyście, no nie macie czasu, e, a nie macie czasu, na przykład komuś dajecie prezent, nie macie czasu, żeby coś naprawdę ambitnego wymyśleć, składacie origami. No i co? Nie macie czasu na półgodzinne, na dwugodzinne filmiki. Dlatego, na dwugodzinne przesadziłem, no ale no wiecie, o co chodzi. No więc, co robicie? Wchodzicie na mój kanał, tam patrzycie, szukacie filmiku odpowiedniego dla siebie, tak? I takiego, żeby wam czas starczył. Prawda?
Wam czas starczył na, na takie rzeczy, no wiecie, nie? Na przygotowanie tego, tak? Na złożenie. No dobra, ja już, jak widzieliście, złożyłem to, winąłem o ołówek w ten sposób, później zawinąłem w palcach te końcówki. Dobra, i teraz bierzemy motyle nasze, to odłożę, dwie połówki. Teraz ja, możecie również złożyć to w ten sposób i tak bardzo powinno się składać motyle, lecz um, podklejając od spodu, lecz to się nie będzie trzymać. Nigdy mi się nie trzymało. Dlatego biorę trochę kleju na tą szczególnie, yy, to ładnie nawet wygląda na tą. Nakładam trochę tego kleju, jeszcze trochę może. Yy, I zakładam po prostu jedną na drugą. W ten sposób. Tutaj trochę rozprostuję. I przytrzymując trochę. Tak, mm, oczywiście będę prowadził różne takie mm, vlogi typu mm, co, o, co mnie w danym momencie denerwuje. Znaczy takie rzeczy będę spisywał sobie na karteczce i będę po prostu nagrywał takie e, małe vlogi, mm, gdzie mówię, mm, co mnie denerwuje. No po prostu takie e, informacje, z którymi chciałbym się z wami podzielić. Dobra. Dobra. Teraz, jak to nam wyschnie, bierzemy mm, żółty papier, ten co złożyliśmy, na tą czyściejszą stronę. Bo jest trochę brudna. Zobaczcie sami. No, kamera. Wyostrzyj się. Powinniście zaraz to zobaczyć. Jeśli nie, to trudno. O! Trochę jest brudna, nie? A na to stronę czysta, więc na to czysto robimy. Przekręcamy naszego motyla. Jeszcze zanim czułka dokleimy. Już widzicie, już, już zaczyna się podnosić. Już, już jest gotowy do startu. Już, już chce lecieć. Już mu śpieszno. Dobra, i teraz mm, naklejacie trochę, bierzecie trochę kleju na, o tutaj, na to złączenie i kleicie w ten sposób brudną stroną do, do góry. W ten sposób.
Teraz przekręcacie i bierzecie mm, swoje czułka. Swoje czułka. No wiecie, o co chodzi. Mm, mam no te czułka motyla naszego. Dobra. Bierzemy jedno czółko. Bierzemy klej. Kleimy na to odstające. I kleimy tutaj, na początku, na samym początku. Możemy wziąć nawet w ręce yy, i to przytrzymać mocniej. I nie bójcie się, że te czółka wam się w tym momencie wyprostują, spokojnie. Będziecie mieli bardzo dużo czasu, żeby je poprawić. Teraz bierzecie klej na drugie skrzydełko. Tutaj na to to. Nanosicie. I to samo robicie, tylko że z drugiej strony. Pamiętajcie, bo jak nakleicie czółka tutaj, z tej strony na przykład tutaj, no to wiadomo, no motyl nie będzie wyglądał tak bardzo wiarygodnie i naturalnie. A teraz, no sami spójrzcie, trochę podobny do tamtego. Więc, dobra, teraz możecie spokojnie sobie zawinąć. Już nie mówię o dołówkę w rękach. Te czułka. Ok. W ten sposób. Ok. Motyl jest już gotowy. Jeśli wam się filmik spodobał, możecie zostawić oczywiście łapeczkę w górę. Wszystko doceniam. Jeśli macie jakieś zapytania, bądź wam nie wyszedł, bądź wam wyszedł, to możecie zostawić komentarz pod spodem. No i co? Do subskrypcji was nie będę namawiał, jeśli zechcecie, zostawicie ją. Także, no dobra. I ja lecę. Trzymajcie się i cześć. A, jeszcze, jeszcze powiem mm, o tej, e, o tym motylu, o tym paziu. Czytałem ze strony encyklopedia kropka p w n kropka p l. Jeszcze zresztą zostaniecie link do tego w opisie filmiku, więc spokojnie. Więc spokojnie, spokojnie. I co? Ja się z wami w tym momencie żegnam. Trzymajcie się. Na razie.